Niech zstąpi duch Twój. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Wysoka Izbo, na podstawie artykułu sto osiemdziesiąt cztery punkt trzeci ustęp pierwszy zgłaszam wniosek o formalną przerwę. Przerwanie obrad do powrotu pani premier Beaty Szydło z Brukseli i złożenia honorowej dymisji rządu. Skala upokorzenia polskiego rządu jest dramatyczna. Zostaliście bez sojuszy. Nawet najbliższy sojusznik Kaczyńskiego. Zostaliście bez sojuszy. Nawet najbliższy sojusznik pana prezesa, pana prezesa, najbliższy sojusznik Viktor Orban zostawił pana samego. Jedyny kraj, który jest zadowolony z tego, co Polska zrobiła, to Rosja Putina. Z powodu własnych kompleksów, nienawiści, żądzy, zemsty chcieliście zablokować Polaka na tak ważne stanowisko, jakim jest szef Rady Europejskiej. Na naszych oczach powstaje Europa wielu prędkości. Polacy chcą być wśród liderów Europy, a wy włączacie wsteczny bieg. To jest wsteczny bieg. I ta jazda do tyłu skończy się polexitem, czyli wyprowadzacie Polskę z Unii. Przegraliście jeden do dwudziestu siedmiu. Jesteśmy w tym momencie bez sojuszy. To jest jazda bez trzymanki. To była groteska, wstyd, upokorzenie polskiego rządu. Na koniec chciałbym pogratulować Donaldowi Tuskowi tak dobrego wyniku i cieszę się, że Polak będzie piastował tak ważne stanowisko w Europie. Dziękuję bardzo.
Głos przeciw, z głosem przeciw zgłasza się poseł Jarosław Kaczyński. Polska! Polska!
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, swego czasu, już dość dawno temu, ale moje pokolenie świetnie to pamięta, prezydent de Gaulle używał takiego określenia: partia zewnętrzna. Mówił to o ludziach, którzy byli otumanieni szaleńczą i zbrodniczą ideą, ale w coś wierzyli. A wy nie wierzycie w nic, poza waszymi interesami, interesikami. Wy jesteście dzisiaj partią zewnętrzną. Wy kompromitujecie Polsce. Jesteście przeciw Polsce. Jesteście i byliście zawsze. Jestem przeciwko temu wnioskowi.
Dziękuję panu posłowi. Z kolejnym, z drugim wnioskiem formalnym zgłasza się pan poseł Jacek Protasiewicz.
Dziękuję, panie marszałku. Tak, Polska ma dzisiaj wybitnego przedstawiciela na funkcji przewodniczącego Rady Europejskiej. I dlatego, panie marszałku, w oparciu o artykuł sto osiemdziesiąty czwarty, ustęp trzeci, punkt pierwszy, pro, pro, proszę o zwołanie przerwy i konwentu seniorów, ażeby przygotować formalne gratulacje ze strony polskiego parlamentu, polskiego Sejmu dla wieloletniego premiera Rzeczpospolitej Polskiej, który po raz drugi został powołany na funkcję przewodniczącego najważniejszego organu w Unii Europejskiej. A ponieważ obawiam się, że może pan tej przerwy nie ogłosić, albo wniosek ten zostanie przez większość, która tego faktu nie akceptuje, która swojej porażki nie jest w stanie znieść, nie przedłoży pod głosowanie, uważam, że w imieniu milionów Polaków i także połowy tej Izby składam niniejszym gratulacje dla wybitnego polskiego polityka, wybitnego Europejczyka Donalda Tuska w związku z dzisiejszą historyczną decyzją dwudziestu siedmiu państw członków Unii Europejskiej powierzającej funkcję przewodniczącego Rady właśnie po raz kolejny Donaldowi Tuskowi. Gratulacje, drodzy Państwo.
Wniosek przeciwny, poseł Jarosław Kaczyński.
Z głosem przeciwnym, proszę Państwa, Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wszystko da się powiedzieć o Donaldzie Tusku, tylko nie to, że jest reprezentantem Polski. Nie jest reprezentantem Polski. Dlatego jestem przeciwko temu wnioskowi.
Dziękuję panu posłowi. Z wnioskiem formalnym trzecim zgłosił się poseł Sławomir Neumann, klub Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dwa lata temu cała ta Izba, łącznie z panem prezesem, gratulowała Donaldowi Tuskowi objęcia najważniejszej funkcji w Europie. Chciałbym, żeby dzisiaj Sejm razem wszyscy w imieniu całej Polski mogli pogratulować Polakowi objęcia tej zaszczytnej funkcji, Polakowi, który ma prawo nosić biało-czerwoną flagę, tak jak pan, panie prezesie, tak jak pan. Polakowi, który broni interesów Polski i krajów naszego regionu przez ostatnie dwa lata. Sejm Polski powinien pogratulować wyboru Donaldowi Tuskowi i podziękować wszystkim krajom europejskim za wsparcie, którego mu udzielili.
Pan poseł Ryszard Terlecki, wniosek przeciwny czy? Wniosek przeciw, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dwa i pół roku temu w tej Izbie oklaskiwaliśmy polskiego kandydata na funkcję przewodniczącego Rady. Przez te dwa i pół, przez te dwa i pół roku mieliśmy do czynienia z wieloma działaniami, które były sprzeczne z interesem Polski. Dziś, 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 Uni, dziś został wybrany ponownie, ale już nie głosem Polski. Od dziś nie jest przedstawicielem Rzeczypospolitej Polskiej.
Dziękuję. Z wnioskiem formalnym zgłasza się poseł Grzegorz Długi, klub Kukiz piętnaście.
Panie pośle, może pan z wnioskiem formalnym zgłosić się. Z wnioskiem formalnym. Bo wniosek formalny poseł Grzegorz Schetyna.
Może być wniosek formalny. Panie marszałku, to jest wielki dzień dla Polski. Wygraliśmy, panie prezesie Kaczyński. Polska wygrała, więc nie kompromitujcie się, bo to jest wstyd. Panie, panie marszałku Terlecki, proszę się nie kompromitować. Polska dzisiaj wygrała. Wy przegraliście. Przegrał PiS i musicie z tym żyć.
Jeszcze pan poseł Jarosław Kaczyński.
Panie Marszałku,
Rozumiem, że głos przeciw.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, ja z wnioskiem przeciwnym. Otóż, panie prezesie, panie marszałku, gratuluję panu, pan wygrał, pan wygrał, ale Polska przegrała.
Właściwie to, proszę państwa, były dwa wnioski, które mogę liczyć.